Witam Państwa w Kulturze pod ręką. Dziś w naszym programie bogactwo tematów, ale szczególnie zainteresowani powinni być wielbiciele folkloru. Zapraszam.
Pyro moja, jesteś królową na stole. Choćbyś podano kawior, i tak ciebie wolę.
Miłośników pyr nie mogło zabraknąć na tej imprezie. W sobotę piątego października na polanie przy osiedlu Polan odbyło się święto pyry. To sposób mieszkańców Rataj na uczczenie ulubionego warzywa Wielkopolan.
Dzisiaj mamy tu na osiedlu święto pyry. No i znaleźliśmy taką dostojną pyrę i zrobiliśmy z niej królewnę, czyli w Poznaniu najważniejsze to są pyry.
Królowa pyr przyglądała się tańcom wielkopolskim.
Sadziła go. Hej! A ten cielok zwichnął ogon, ojcze, matko, pójdźcie do domu, raz, dwa, trzy. A ten cielok zwichnął ogon, ojcze, matko, pójdźcie do domu, raz, dwa, trzy.
Słuchała także utworów na swoją cześć.
W Wielkopolsce królujesz, pyro miłościwa. Dziś tobie zaśpiewamy piosenkę na wiwat.
Poznańskie pyry, ho, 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 ho. Poznańskie pyry, ho, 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 ho. Poznańskie pyry, ho, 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 ho. Poznańskie pyry fajne są.
Tak sobie tutaj z seniorami wymyśliliśmy, że byłoby fajnie, gdyby y, można było tą naszą pyrę wspólnie z, z, zjadać w różnych postaciach na polanie, przed klubem, przed Domem Kultury, do którego tutaj przychodzimy co tydzień. No i z tego też powodu raz w roku, w okolicach października, spotykamy się, zapraszamy różne kluby. No i ten, oczywiście impreza jest otwarta, przychodzą nie tylko seniorzy, przychodzą dzieci, są różnego rodzaju konkursy, wszystko związane z ziemniaczkiem.
Konkursy, o których była mowa, to na przykład rywalizacja w wykonaniu najdłuższej obierki.
Doping, doping, moi drodzy, im się przyda. Brawo, brawo! Tu jak jabłuszko zakręcona obierka.
Mistrzyni tej konkurencji nie miała sobie równych, a jej przepis na zwycięstwo jest bardzo prosty.
Lata praktyki. W kuchni dużo się obiera ziemniaków dla rodziny, dla domu, do wszystkich, dla wszystkich. No, lata praktyki po prostu.
Święto pyry zakończyła degustacja. Menu składało się z pieczonych pyr, szarych klusek, nie zabrakło też gziku i kiełbasek.
W niedzielę szóstego października poznaniacy uczestniczyli w międzynarodowej akcji bicia rekordu Guinnessa w wycinaniu hołubców. Zanim jednak doszło do próby, w całym mieście można było spotkać artystów, którzy zapraszali do wzięcia udziału w akcji. Dotarli również na Nowe Miasto. Nad Maltą tancerze zespołu Staropolanie uczyli poznaniaków wycinania hołubców.
To jest bardzo łatwe, tylko trzeba chcieć, podskoczyć i uderzyć noga o nogę.
Do wycinania hołubców chętnych nie brakowało, dla tych, którzy wycinali je pierwszy raz w życiu, nie zawsze było to łatwe.
Wydawałoby się, że proste, nie? <laughs> Ale
Ale to tak nie wygląda prosto.
Znaczy może wygląda prosto, ale nie idzie zrobić to tak prosto.
Nie idzie tak zrobić.
Szczerze przyznam, chyba mi najgorzej wyszło ze wszystkich osób, ale yy, powiem nieskromnie, że łatwe, łatwe.
Hołubce jak najbardziej, ale z hołubcy najbardziej lubię sambę brazylijską.
Akcję Wytnij hołubca wymyślił zespół pieśni i tańca Politechniki Warszawskiej trzy lata temu. W Poznaniu wycinaliśmy je po raz drugi. Ponad trzydziestka zawodników zjawiła się na szóstej edycji otwartych szaradziarskich Mistrzostw Poznania. Impreza odbyła się w sobotę piątego października w Domu Kultury Orle Gniazdo na osiedlu Lecha. W zawodach brali udział szaradziści z całej Polski, hobbyści oraz ci, którzy zajmują najwyższe miejsca na Mistrzostwach Polski.
Żeby wystartować, wystarczy po prostu własna głowa, coś do pisania. Nie pomagamy sobie żadnymi pomocami dodatkowymi, takimi jak słowniki, laptopy i tak dalej. Polegamy po prostu na własnej wiedzy.
Organizatorem zawodów jest Klub Szaradzistów Pyrrhus, którego członkowie raz w miesiącu spotykają się w Orlim Gnieździe. Szaradziści Pyrrusa byli autorami krzyżówek, rebusów, anagramów i innych zadań, z którymi musieli się zmierzyć zawodnicy. A uczestnicy zawodów to prawdziwi pasjonaci.
Już wiele, wiele lat i wiele różnych turniejów, i, i wiele różnych zawodów, i jest wspaniale, i towarzystwo wspaniałe, i sposób na życie. Pasja, polecam wszystkim.
Łatwiej było zostawić, przestać palić papierosy, niż to rozwiązy- przestać rozwiązywać.
Zobaczyłam, jak byłem w piątej klasie, krzyżówki w kiosku. W takim wiejskim kiosku pierwszy postawili kiosk ruchu. To było dosyć dawno. Zobaczyłam takie, taki zeszycik krzyżówki, szaradzista się nazywał.
Ja mówię, muszę to mieć, <laughs> zobaczyć, co to jest. No i od tego się zaczęło naprawdę.
Jeśli ktoś z Państwa z podobną pasją podchodzi do szaradziarstwa, może dołączyć do klubu Pyrrus.
Poznański Klub Szaradzistów zaprasza na spotkania w każdy drugi czwartek miesiąca. Dołączyć może każdy, kto lubi rozwiązywać krzyżówki, kto ma jakiś problem z rozwiązaniem jakiegoś zadania. Także pomożemy, zapraszamy.
Tegorocznym mistrzem Poznania został częstochowianin Rafał Tałaj. Gratulujemy.
Kto to taki? Niedźwiedź! Niedźwiedź śpi w zimie, kładzie się w swojej jaskini i śpi. I czeka, aż przyjdzie wiosna.
Spotkanie z niedźwiedziem i innymi mieszkańcami lasu zaproponowała przedszkolakom z Rataj pani leśnik Agnieszka Dec. W środę dziewiątego października przyjechała do przedszkola numer sto dziewiętnaście na osiedlu Piastowskim. Okazją do spotkania był Dzień Drzewa, który obchodzony jest dziesiątego października.
Koniecznie mówimy o grzybach jadalnych, niejadalnych, o budowie drzewa, o zwierzętach w lesie. Uczulamy, żeby dzieci nie bały się zwierząt, żeby nie bały się dzików, nie bały się wilków, nie bały się jeleni. Bo dzieci są nauczone z bajek, że czasami przypisywane są zwierzętom dosyć takie cechy negatywne, właśnie jak wspomniany wilk, który we wszystkich bajkach jest właśnie tym złym. Próbujemy nauczyć, że las to jest przyjaciel. Jest dom, którego można zawsze wejść, jest dla wszystkich.
Okazuje się, że przedszkolaki mają dużą wiedzę na temat lasu, są jednak wiadomości, które warto utrwalić.
I jak myślicie, czy jeleń jest mężem sarny? Nie! Akurat nie mam zdjęć żony jelenia i męża sarny, ale powiem wam coś, co dobrze jakbyście zapamiętali. Żona jelenia nazywa się Łania. Wszyscy powtórzą. Łania. A mąż sarny nazywa się Kozioł. Kozioł.
Przedszkolaki z osiedla Piastowskiego od ponad roku spotykają się z dorosłymi w ramach cyklu Ludzie i ich pasje. Z odwiedzinami w przedszkolu był już między innymi Piotr Rejs i Halina Benedyk.
Że też ja ciebie nie poznałem, to, to podłe, podłe to trzymać się pod biedną kobiecinę.
Stój, bo zrobię ci taką dziurę.
Oto marynarz Bąbelek i jego kompan pirat Rumpel. Tym razem nie spotykamy ich na morzu. Ci dwaj bohaterowie trzymają się jednak blisko wody, bo w niedzielę szóstego października ekipa Kultury pod ręką spotkała ich w termach maltańskich. Bąbelek i Rumpel przybyli tam na zaproszenie szkoły pływania Fregata Swimming.
No, termy to nie tylko sport, ale tak wspaniały obiekt też zaprasza na rzeczy kulturalne. Dzisiaj jest teatr, przedstawienie, Morska opowieść. Jest to adresowane do wszystkich dzieci mówiących o przyjaźni na morzu.
Jest to już drugie spotkanie uczniów fregaty Swimming z Teatrem Krokodyl. Morską opowieść aktorzy przeplatali piosenkami.
Nagle nocą zła siła fale wokół wzburzyła, tak że nie był nikt pewny swych losów i spełniło się zło. Poszedł statek na dno wraz z załogą. Około stu osób.
Na scenie oprócz aktorów pojawiały się także dzieci. Uczniowie fregaty Swimming, jak na dobrych pływaków przystało, nie boją się morskiej fali. W aktualnościach ratajskich pokazywaliśmy Państwu relacje z zakończenia piłkarskiej Ligi Rataj. To nie jedyna piłkarska impreza na Ratajach przygotowywana przez placówki kulturalno-oświatowe Spółdzielni Mieszkaniowej Osiedle Młodych. W sobotę piątego października na boisku gimnazjum numer dwadzieścia trzy odbyły się finały memoriału Edmunda Białasa. Turniej dla uczniów podstawówek i gimnazjów zgromadził drużyny z Dolnego Tarasu Rataj. W młodszej grupie wygrała poznańska dziewiętnastka, pokonując epicką szóstkę dopiero w rzutach karnych. W grupie gimnazjalistów triumfowali F C Spidermeni, którzy w finale zwyciężyli do lata Team trzy do dwóch. Dla uczestników liczyła się jednak nie tylko wygrana i nagrody ufundowane przez spółdzielnię mieszkaniową, ale przede wszystkim dobra zabawa, a ta mogłaby być jeszcze lepsza, gdyby w eliminacjach do sobotnich finałów pojawiło się więcej drużyn.
Lepiej też by było, jakby więcej szkół brał w tym udział, żeby dłużej ten turniej trwał, a nie tylko dwa mecze i koniec.
A nie tylko. Zapraszamy wszystkich, żeby brali udział w tym turnieju, bo jest naprawdę fajnie i więcej zawodników to jest większa frajda.
Być może ten postulat spełni się w przyszłym roku. Młodym piłkarzom życzymy także pójścia w ślady Edmunda Białasa, wybitnego zawodnika Lecha Poznań i reprezentanta Polski. A teraz o uwagę prosimy seniorów. Środa szesnastego października to dzień, w którym warto wybrać się na osiedle Piastowskie. Dzienny Dom Pomocy Społecznej Klub Promień organizuje bowiem drzwi otwarte. Od godziny dziesiątej do szesnastej będzie można zapoznać się z ofertą terapeutyczną Promienia, wziąć udział w gimnastyce, ćwiczeniach relaksacyjnych, muzykoterapii i innych warsztatach prowadzonych w klubie. Promień mieści się na osiedlu Piastowskim sto jeden przy tak zwanej trzeciej desce.